Cześć! Jeszcze raz. Cześć, witam Was na kanale Łączymy Technologie w serii DziwneUMnieDziała. W dzisiejszym odcinku pokażę, w jaki sposób użyć funkcji Przypomnij hasło w kamerach Uniarch. Zacznijmy od wpisania adresu IP naszej kamery w przeglądarce. Klikamy Nie pamiętasz hasła i wyświetla nam się kod QR. Uruchamiamy teraz aplikację mobilną. Klikamy zakładkę Ja, następnie Narzędzie i nie pamiętam hasła do urządzenia. Teraz zeskanujmy kod QR. Wyświetlił nam się adres e-mail, który został przypisany podczas aktywacji kamery. Klikamy Następny i widzimy komunikat o wysłaniu wiadomości na naszego maila. Klikamy OK. Teraz sprawdzamy wiadomość, którą dostaliśmy i wpisujemy kod bezpieczeństwa na stronie naszej kamery. Klikamy dalej. Teraz możemy wpisać nowe hasło. Potwierdzamy. Nasze hasło zostało zmienione. Teraz możemy zalogować się do naszej kamery. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie je w komentarzu. Dzięki za uwagę, lajkujcie i subskrybujcie. Cześć! <laughs> Ten kod QR, który ja skanowałem, to przecież tu się wyświetla taki duży. <laughs>